Siema! Ja jestem Esen, a dzisiaj zagramy sobie w FIFA i otworzymy jedną paczkę za trzydzieści pięć koła. Sądząc po tym, co dropło mi w ostatnim filmiku, Neymar, trzysta tysięcy końców. Tym razem musi dropnąć coś jeszcze lepszego, a więc zapraszam was do oglądania i lajkowania. Dzisiaj otworzymy sobie paczuszkę, paczuszkę za trzydzieści pięć ka. Jest to specjalna paczka, z której musi trafić się coś dobrego. A więc przejdźmy do otwierania. Paczuszka nam się ładuje. I co wypadnie? I wypadł Inform. Inform, ale Inform, który nie jest dużo warty, więc to są chyba jakieś żarty. Cześć! Dzisiaj będziemy sobie grać spokojny meczyk w FIFA, przy którym na pewno ani razu się nie zdenerwuję i wygram go na spokojnie. Kurde, biegnij! Nie! Nie! Dobra, jest, udało się. O kur... nie, ja pierdolę. Nie mogę! Dobra, teraz jak nie strzeli, to robimy kontrę. Trzeba zrobić kontrę i trzeba odegrać to. <laughs> A jeszcze on strzeli. Dobra, dobra. Ja pierdolę. Ku... Oj, dobra, dobra. I lecimy z kontrą. Boom. Podanie. Walko, yy, Sturridge. <laughs> Nie, znowu. Dobra, teraz leci kontra na sto procent, jak nie strzeli. Uuu, cześć, dzięki, dzięki. Dobra, teraz jest kontra. Patrzcie na to. Biegniemy. Biegnij, biegnij. Aguera, biegnij, biegnij. Dośrodkowanie, proszę. I tak, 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 tak. Sturridge z główki. <laughs> Nie mogę go zatrzymać. O dobra, podał mi, podał. Lecimy teraz. Lecimy. Biegnij. Dobra, dobrze będzie. Sturridge. Sturridge musi biec. Sturridge musi biec jak najszybciej umie. Sturridge, proszę cię. Dośrodkowanie i... I kurde, wybił. Dobra, i co? I teraz pewnie mi strzeli z kontry. Nie, dobra, nie, żartowałem, nie strzeli. Proszę. A, nie udało mu się coś. Jestem zbyt szybki i zbyt dobry. Jestem zbyt szybki i zbyt dobry. Kurde, dobre podanie. O fuck, nie, <laughs> Welbeck. Pani strzeli. Tak, jest, jest. O kurwa. <laughs> Jestem zbyt szybki i zbyt dobry chyba mówiłem, nie? <laughs> Przed, przed, przed sekundą. Dobra, teraz mam ostatnią akcję, muszę strzelić. Kurwa. <laughs> Dobra, podajemy. Musimy uważać, żeby tam na nie przechwycił piłki. Jest. I ostatnia akcja. Teraz trzeba strzelić. Matić, proszę, dośrodkuj. Kurde, za mocno. A, nie. Nie. <laughs> Dobra, przegrałem. No to elo.